Cześć, miło was znowu widzieć. Słyszałem, że chcecie się dowiedzieć, jak można zmusić atomy do świecenia. Już wyjaśniam. Jak sami pewnie wiecie, lasery emitują wiązkę bardzo skondensowanego światła. Ale jak to właściwie działa? Bierze się lampę wykonaną z kryształów rubinu. Ponieważ rubin zawiera chrom, taka lampa emituje charakterystyczne światło. Wokół niej umieszczone są lustra. Prąd elektryczny pobudza atomy chromu i skłania je do świecenia. Teraz, kiedy foton trafia na atom, powstaje kolejny foton, będący wierną kopią pierwszego. Tak tworzy się strumień światła złożony z identycznych elementów, skupianych dodatkowo i przepuszczanych, ale tylko w jednym kierunku, przez zespół luster. W ten oto sposób laser potrafi emitować skupioną, jednokierunkową wiązkę fotonów o dużym natężeniu i ściśle określonej długości fali. Pamiętajcie, żeby dowiedzieć się czegoś nowego, trzeba być ciekawym i zadawać nowe pytania. Do widzenia.